Witamy pana ministra w królewskim mieście Krakowie.
Kłaniam się, witam serdecznie.
Grupa Patriotyczna też się nisko kłania. I mamy takie pytanie, czy ten trud, nie Jagiełły, tylko Powstania Warszawskiego, który obrócił Warszawę w perzynę i analogicznie, czy można wyciągnąć analogiczny wniosek do tego, że jednak rządy ostatnich lat spowodowały, że w perzynę zaczyna się obracać nasz kraj? Czy ma pan takie samo odczucie jak ja, czy...
Nie, ja bym nie szedł tak daleko. Jednak czas hitleryzmu, czasy stalinizmu, czy komunizmu i nazizmu, żeby już powiedzieć w pełnym tego słowa znaczeniu, oznaczały próbę, przyniosły próbę kompletnej eksterminacji Polski. A jednak nie jest tak, że masowo byliśmy przez ostatnie 8 lat wtrącani do więzień, mordowani. Natomiast z całą pewnością i te ostatnie 8 lat, i całe 26 lat wolnej Polski można było wykorzystać zdecydowanie lepiej.
Ale czy eksterminacja ekonomiczna, która powoduje to, że nasz naród biologicznie zaczyna umierać poprzez to, że uciekają młodzi ludzie za granicę, uciekają tam, gdzie nas generalnie nie chcą, ale są zmuszeni do tego, żeby uciekać. Czy eksterminacja ekonomiczna nie jest podobna do eksterminacji biologicznej, tylko że troszeczkę w dłuższej skali?
A niech pan pomyśli o tym, ale od innej strony proszę o tym pomyśleć. Czy skarżąc się na to, że padamy ofiarami represji, nie naruszamy pamięci tych, którzy oddali życie w Powstaniu Warszawskim. Trzeba pamiętać o krzywdach, jakie nas spotykają, ale też trzeba znać miarę tych krzywd.
No ale generalnie oni walczyli o to, żebyśmy my chodzili po naszych ulicach, naszych rodzinnych miast uśmiechnięci. Ale czy widzi pan uśmiechnięty naród?
Ja myślę, że coraz więcej ludzi, przynajmniej tutaj dzisiaj. To są ludzie uśmiechnięci, bo po 20 paru latach wreszcie zaczynamy oddawać cześć naszym prawdziwym bohaterom.
Tutaj dzisiaj tak, dzisiaj tak.
Szkoda, że trwało to tak długo.
Mhm.
Właściwie pierwsze prawdziwe uroczystości upamiętniające Powstanie Warszawskie to rok 2004, kiedy prezydentem Warszawy był Lech Kaczyński.
Dokładnie, dokładnie. Jak najbardziej. Tak, jak najbardziej się zgadzam. No i samo powstanie Muzeum Powstania Warszawskiego jest zbawienne dla młodych ludzi, bo ta pamięć nie zaginie.
Wielkie wydarzenie. Wielkie wydarzenie. Tak jest.
No to, czyli jaskółka, która zawita być może w jesiennych wyborach, no w pana osobie też na pewno, no czy mamy nadzieję na coś lepszego, czy...
Na to liczę. Mamy nadzieję na to, że obóz Zjednoczonej Prawicy wygra wybory i we współpracy z Armią Kukiza, właśnie we współpracy z Armią Kukiza sięgniemy po władzę.
A Zjednoczony Ruch Kukiza? <laughs> Właśnie ja też obecnie reprezentuję. <laughs> Dziękujemy bardzo, dziękujemy. I tym optymistycznym akcentem.
Tylko przestańcie się.